Ty, Fame MMA z małpami, patrzcie na to, ty! Tutaj się wariaty w parterze biją, tam drudzy. <laughs> Ale jaja, patrzcie. Ale czorty. Czeka jest pajęczyna. I to jest dużo, dużo takich pająków czerwonych, które nie wyglądają na przyjazne. No, wolałbym tutaj ręki nie włożyć. Pokazać wam takie coś, powiedzieć, o zobaczcie, jak tu jest dziko Amazonia. Ale nie ma po co kłamać. Tu jeszcze dzisiaj jest turystycznie w miarę. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski, miejscowość Tena. To jest druga brama, że tak powiem, do Amazonii. Pierwsza miejscowość Puyo. Ominęliśmy dzisiaj. Teraz słuchajcie, Tena. Przez kolejne 5 dni będziecie oglądali odcinki z okolic Amazonii, z miejscowości ulokowanych przy Amazonii oraz w głąb, słuchajcie, lasu, w głąb dżungli. Tak więc zapraszam do oglądania. Jestem turbo podekscytowany, postaram się wam pokazać wszystko w jak najlepszych szczegółach. Znajdujemy się w miejscowości Tena, z południowej części Ekwadoru. Jeśli będziecie w Baños na przykład, to jest chyba miejscowość, do której dojechać dość łatwo. Tutaj jeszcze w miarę jest sporo autobusów jeżdżących właśnie z tej turystycznej części Ekwadoru. Póki co to jest pierwszy przystanek w drodze do takiej prawdziwej, najprawdziwszej, gęstej dżungli. Chociaż nie można powiedzieć, że to, co widać tutaj, nie jest, słuchajcie, niczym prawdziwym. Tutaj zobaczcie, jak przybliżę wam, to już tutaj znajduje się dżungla amazońska. Tam w głąb ciągnie się, słuchajcie, 5 500 000 hektarów Amazonii przez kraje takie jak Peru, Boliwia, Ekwador, Kolumbia oraz Brazylia. No coś niesamowitego. Idziemy zwiedzać Tena. Moi drodzy, miejscowość Tena jest stolicą prowincji Napa oraz się dowiedzieliśmy, że jest stolicą cynamonu. Z racji, że dzisiaj jest późno, dzisiaj takiej typowej dżungli amazońskiej nie uda się pokazać, dopiero przyjechaliśmy, tak więc postaram się wam pokazać, jak wygląda miasto, infrastruktura zaraz przy Amazonii. Rzecz, słuchajcie, najważniejsza, którą trzeba kupić, będąc w Amazonii, czyli repelent na komary, bo tu nie ma żartów, słuchajcie. Ekwador, Wenezuela.
Sí, la banca de suplentes,
Ekwador! Słuchajcie, zaczynamy dzień pięknie. Ekwador wygrywa z Wenezuelą 1-0. To już zaczyna się pomału imprezka. Już jest niedziela, wszystkie sklepy pozamykane, ale tak czy siak jakaś fiesta się pewnie znajdzie. W samej Tenie nie ma nie wiadomo co do roboty, ale pierwsza, że tak powiem, atrakcja to jest punkt widokowy w mieście Tena, żeby widzieć dosłownie wszystko. Tutaj jest wieża, na którą można sobie wejść. Obok już płynie rzeka i można powiedzieć, widać, że to takie klimaty właśnie amazońskie, bo ta rzeka ma taki kolor brązowy. Tutaj napis Tena, jak prawie wszędzie w tych krajach teraz, które są turystyczne, są takie napisy, gdzie można sobie porobić foteczki. No ogólnie jestem pod wrażeniem, bo na dobrą sprawę jestem tutaj dopiero od godziny w mieście. Pomimo, że jest niedziela, wszystko jest pozamykane, to myślę, że nie będziemy się nudzić. Ty, słuchajcie, już są małpy, patrzcie, skaczą po drzewach. No, to będzie prawdziwa dzicz, nawet w mieście. I dzisiaj jedyną dzisiejszą atrakcją będzie, słuchajcie, wejście do parku, który w sumie już jest na terenie, można powiedzieć, Amazonii. Tutaj pewnie kiedyś była Amazonia, zanim to wykarczowali i zrobili z tego miasto, ale tu już chodzą małpki. Ale czorty! Patrz, pa, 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 idzie, patrz. Ty, jaki wariat, ty! <laughs> Ale ty, wariaty przybiegły, patrzcie. No i wchodzimy na punkt widokowy. Coś pięknego. To będzie chyba najpiękniejsze 5 odcinków mojej podróży, bo zobaczcie, tam jest wulkan. Wiele widziałem w życiu plaż, gór, wulkanów, ale dżungli amazońskiej nie widziałem nigdy w życiu. Tak więc od dzisiaj zaczynamy serię amazońską. Jaram się, słuchajcie, naprawdę, zobaczcie, gdzie nie popatrzycie, to już jest wszędzie las, wszędzie już jest dżungla. Tak więc, pomimo że jesteśmy w mieście, to wystarczy wyjść kilka ulic dalej, no i jesteście już na terenie lasu, dżungli. Niebywałe. Wydaje mi się, że gdybyście pojechali, słuchajcie, do brazylijskiego Manaus, to moglibyście mieć podobną infrastrukturę. Te budynki mogłyby być podobne Ogólnie to miasteczko jest bardzo małe, bo zaledwie 40 tysięcy mieszkańców. Starałem zawsze się porównywać do tego, co jest u mnie w mieście. Moje miasto to jest jakieś 10-12 chyba tysięcy. Tylko wiadomo, te miasta z reguły w Amerykach Łacińskich czy w Azji są po prostu mniejsze i gęściej zaludnione, bo sama miejscowość w sobie nie jest nie wiadomo jak duża. Zobaczcie, tutaj gdzie nie spojrzycie, to jest tylko parę domków. No i zaraz już jest zielono. A my idziemy do parku, który znajduje się tutaj dosłownie przed nami. Ty, Fame MMA z małpami, patrzcie na to, ty! Tutaj się wariaty w parterze biją, tam drudzy. <laughs> Ale jaja, patrzcie. Ale czorty. Patrzcie, jakie dzieci. O. Dajcie mi przejść, mordy, ty. Uciekaj. No i wchodzimy do parku. Nazywa się Napo Sumaco. Tu już te małe śmierdziele widzieliśmy. No miejmy nadzieję, że będziemy widzieć jeszcze inne jakieś zwierzęta. Mają być, zobaczcie, żaby. Mają być malowidła. Tam było widać wulkan Sumaco. Jak patrzyliśmy z wieży, ale nie nagrałem, zrobiłem tylko zdjęcie. No i dobra, mamy tutaj, że tak powiem, ścieżkę po parku. Kosztuje dolara. W samym sercu miasta. 45 minut podobno. Zobaczymy, czy uda się zobaczyć jakieś zwierzęta. Jestem mega ciekawy, co tu można zobaczyć, ale no jest jakieś prawdopodobieństwo, że mogą być jakieś zwierzęta. Tutaj już pająki na dzień dobry. Powiem wam, tylko wyszliśmy z miasta. Słuchajcie, ja myślałem, że to jest taki park, wiecie, jak nie wiem, u nas w Polsce idziecie do parku i po prostu <laughs> macie kawałek zielonego. A tutaj już jest naprawdę, no, słychać jakieś różnego rodzaju ptaki, małpy. Już widzieliśmy pająka jednego, tak więc tu jest gęsta selwa. A powiem wam, że to jest nawet nie jest początek chyba tego, co będziemy mogli zobaczyć tutaj w filmach z Amazonii. No mówię, pierwszy dzień, dzisiaj przyjechaliśmy późno i nie ma możliwości wyczarować nie wiadomo co, ale będziemy śmigać, słuchajcie. Powiem wam, za dolara to dobra atrakcja jak na wstęp przed Amazonią. Takie można powiedzieć intro.
Ty, ale patrzcie na to, nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Coś tu rośnie. Takie jakieś duże owoce. Zobaczcie. Wygląda jak takie przerośnięte jabłko. Nie wiem, czy to można dotykać. Uuu, to ty! To twarde jak... Nie wiem co. Dobra, mamy. To się nazywa totumo.
I robią z tego różne specyfiki.
No i robią z tego różne specyfiki. <laughs> Powtórzyłem po prostu. Zobaczcie, ale to jest bez kitu twarde jak...
Nie no, to nie.
Czeka jest pajęczyna. I to jest dużo, dużo takich pająków czerwonych, które nie wyglądają na przyjazne. No, wolałbym tutaj ręki nie włożyć. Patrzcie na to. Trzeba w ten sposób iść. To jest jakaś stara wieża widokowa. No, powiem wam naprawdę, jestem pod ogromnym wrażeniem tego wszystkiego wkoło. Patrzcie, kompletnie nie znam się na tych nazwach drzew. To są jakieś... Zobaczcie, nie wiem, co to jest nawet. Jakieś kolce, igły. Dziwna ta Amazonia. No dobra, obeszliśmy cały park w koło. Jeszcze chciałem wam raz pokazać. To jest owoc, tak? Męczennica jadalna to się nazywa. I patrzcie, jakie to są mrówki. Ty! Skurczybyki.
Pero es un sueño lúcido.
Bitewka.
No, en serio, mi rima hoy día te gana. Quieres joderme, no me gana el pana.
Pierwsza nocka u stóp Amazonki. Powiem wam, że warto było zaryzykować i wziąć dormitorium. Dowiedziałem się, że wczoraj, przedwczoraj z racji święta było pełno, nie było w ogóle miejsc. A dzisiaj już jest niedziela. Zobaczcie, nie ma ludzi, jutro wszyscy do pracy, tak więc turystów zagranicznych jest mało, a lokalni turyści w niedzielę nie mogą sobie pozwolić na podróżowanie. Będzie gorąco w nocy, już czuję, że jest mega wilgotno, ale jest wiatraczek, jest telewizor, mówię, 6,50. Bardzo moim zdaniem dobra oferta za prywatny pokój. Wydaje mi się, że nawet jeśli ktoś by przyszedł, to by nie dokoptowali do mojego pokoju. Siemano, witam serdecznie, Piotr Polo Przywarski. Po pierwszej nocce w dżungli, no można powiedzieć w dżungli, przy dżungli amazońskiej. Wychodzę na jedzenie oraz jedziemy dzisiaj w kozackie miejsce. Powiedziałbym, że nocka bez zakłóceń, ale mam chyba trzy takie gdzieś mocne czerwone tutaj Ugryzienia. Tutaj, tutaj i gdzieś jeszcze. Nie wiem, co to dokładnie mogło być. Albo mrówki, albo komary, ale wysmarowałem się repelentem. Dzisiaj jedziemy troszkę dalej, troszkę bardziej w głąb, tak więc chodźcie ze mną, mordeczki. Co jest problemem w dżungli amazońskiej? Jest duże prawdopodobieństwo, że będzie padać. Tak sobie nagle zaczyna lać. A jak zaczyna tutaj lać, to powiem wam, wygląda to mocno. Teraz tak czy siak jest pora w miarę sucha, ale lubi sobie chlusnąć wieczorem lub po prostu rano. Mam buty, naprawdę chcielibyśmy założyć klapki, ale mówię, jest jakieś prawdopodobieństwo, że nie wiem, nadepniecie na jakiegoś pająka albo na coś, więc lepiej mieć buta. I wziąłem w razie czego długie, słuchajcie, ciuchy i oczywiście, tak jak mówiłem, repelent, żeby się popsikać, no bo w długich nie da się chodzić, w krótkich jest turbo gorąco, więc trzeba się chociaż popsikać. Kilka minut od mojej chaty znajduje się przystanek autobusowy, taki mały. Są tutaj dwie stacje autobusowe. Jedna stacja jeździ z miasta do miasta, takie większe punkty, a tutaj taki malutki przystaneczek i jeżdżą bardziej tutaj po wioskach w koło. Jestem już na przystanku, powiedzieli mi, że autobus powinien być za 45 minut, może za 30, tak więc poczekam. Jestem trochę głodny, ale nie ma możliwości, że tak powiem, pójść zjeść, no bo jak autobus będzie wcześniej, to będzie troszkę lipa, tak więc trzeba poczekać. Zobaczcie, lokalny środek transportu, rowerek taki. Przywożą rzeczy na stację autobusową ludziom. A my czekamy. To jest handel, ludzie sprzedają lody i soki. ¿Cómo? ¿Qué tal? Słuchajcie, ludzie tutaj wyrzucają pieniądze z okien, a pozostali podają im na przykład napoje przez okno. Spoko. Głodni nigdy nie będziecie, spragnieni również. Dodatkowo przy dworcu dużo takiego jedzenia, street food, parówka, frytki, ryba, kurze łapki, no troszkę jakieś tam juki, inne warzywa. Oprócz tego owoce po drugiej stronie. Naprawdę tutaj ciężko być głodnym. Wiadomo, jakość to nie jest pewnie najlepsza, ale zawsze coś zjecie.
No i podjeżdża mój autobus z napisem Misahuallí, tak więc jedziemy. Ty, patrzcie, jaki typ ma t-shirt. Co ma na piersi. Skurczybyk. Tutaj na górze pokazywana jest temperatura, jaka była w autobusie. Przed chwilą pokazało 39, jest 39,4 stopnia. Nieźle. Chciałbym pokazać wam, jak to wygląda na mapie. My jesteśmy tutaj w miejscowości Tena. Tutaj zobaczcie, jeszcze idzie pomarańczowa droga, czyli droga główna, krajowa. I tutaj będziemy jechać na południe do miejscowości Puerto Napo i wzdłuż rzeki Napo będziemy jechać do miejscowości, zobaczcie, Misahuallí. I to już jest końcówka, tutaj już na dobrą sprawę nie ma więcej takich miejscowości większych, gdzie jest cywilizacja i podobno stąd już, żeby dotrzeć do plemion, trzeba już brać jakiś kajak albo cokolwiek, co was zabierze rzeką. No i dojechaliśmy do miejscowości Misahuallí. Tutaj poznałem w autobusie gościa, który jest przewodnikiem, już mi zaoferował jakieś tam tury. Gracias. Tak więc idę najpierw się przejść, zobaczymy, co jest tu do jedzenia. Jestem turbo głodny. Nic jeszcze nie jadłem, tak więc jedzonko i później będziemy robić tutaj jakieś, nie wiem, tury, wycieczki, chodzić, szukać, co można zrobić. No i w samej miejscowości Misahuallí nie ma tutaj za dużo co robić, oprócz obserwacji zwierząt i popłynąć później dalej w głąb dżungli, żeby zobaczyć, jak żyją lokalni mieszkańcy Amazonki. Tu też poznałem tego gościa, zaoferował mi tutaj wyjazd 2,5 godziny za $60, ale tutaj właśnie powinienem spotkać się gdzieś z Jackiem oraz Beatą, żeby podzielić koszty. Słuchajcie, jesteśmy tutaj z Beatą i Jackiem i właśnie ogarniamy tutaj tour, żeby pojechać gdzieś dalej w głąb dżungli, żeby nocować u rodziny Rdzennych tutaj mieszkańców Amazonii. No i właśnie ogarniamy, jak to ma być. Musimy zostawić numer buta, jaki mamy. I jeszcze taki sobie poncho, taki płaszcz przeciwdeszczowy i będziemy starać się ogarnąć jak najlepszy tour i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Trzymajcie kciuki. W kolejnych odcinkach będziecie oglądać prawdziwą, najprawdziwszą, słuchajcie, dżunglę amazońską.
Bo guía local.
I uzgadniamy tutaj, słuchajcie, ziomuś, Jacobo,
Jacob.
Jacob Kuba, słuchajcie, tutaj jesteśmy u niego w biurze i właśnie uzgadniamy, żeby tutaj zobaczyć, Taj Mahal ma i uzgadniamy, żeby
Quanto cuesta Taj Mahal?
<laughs> El tour para Taj Mahal. Puerto Michałali. Pochodzimy tutaj jeszcze troszkę, zobaczymy, co tu można zobaczyć w koło. Ogólnie stąd organizowane są wszystkie wycieczki do rodzin plemion, do muzeum, oglądanie zwierząt, tak więc stąd będziemy jutro zaczynali tour. Dzisiaj już jest, że tak powiem, trochę późno. Trzeba było po prostu ustalić wszystkie kwestie, znaleźć osobę, która jest w stanie was zabrać. Tak jak mówiłem, potrzebujecie kogoś, kto ma taką łódeczkę małą, na przykład mówiłem kajak, jakąkolwiek, tak, łódkę, która was jest w stanie przetransportować przez rzekę. To jest dość turystyczna miejscowość sama w sobie, no ale jakoś nie ma szczególnie tutaj, zobaczcie, tłumu turystów. Ale teraz pójdziemy sobie sami na własną rękę, zobaczymy, co tu można wyczarować. Tutaj zobaczcie, w ogóle wszyscy praktycznie mają takie same tury. Czyli tutaj w zależności, gdzie jedziecie. Pierwsza, najkrótsza, 20-minutowy tour, $15. Comunidad, czyli to są plemiona, całość trwa godzinę, $30. Później macie muzeum, 40, muzeum właśnie tych rdzennych mieszkańców 60. Tutaj mówię, wszyscy mają praktycznie identyczne ceny, wszyscy mają praktycznie identyczne tury. Właśnie potrzebujecie kogoś, kto ma taką łódeczkę i taką łódką was zabierze wzdłuż rzeki. Tutaj plemion raczej chyba nie uświadczycie takich, którzy chodzą sobie luźno. Oni gdzieś tam mieszkają w głębi dżungli i trzeba do nich się pofatygować. To nie tak, że oni się pofatygują do was, tylko wy musicie do nich. Tutaj sobie możemy zrobić taki mały przedsmak Amazonii, coś podobnego jak mieliśmy wczoraj. Tu sobie można wejść na własną rękę do lasu. I już słychać różnego rodzaju insekty. O, skurczybyki wiedzą, że przyszliśmy. Ale tego raczej się nie zobaczy nawet.
Bardzo mi się tutaj podoba i stwierdzam, że Amazonia jest chyba najlepszym elementem tej wyprawy. Mam nadzieję, że odcinki Wam się będą podobać. Na pewno jest inaczej jak w jakimkolwiek innym zwykłym lesie i widać to po różnorodności tych wszystkich roślin, plus to, że te dźwięki, które można słyszeć cały czas, są mega intensywne. A powiem Wam, że to jest dopiero początek. To jest dopiero sam początek tego, co będzie w Amazonii, bo od jutra zaczną się takie prawdziwe wyprawy, na które mówię, trzeba zorganizować z kimś, no bo samemu nie jesteście w stanie pójść. Moi drodzy, takim zwykłym szlaczkiem docieramy do jakiejś tutaj Bienvenidos a Runa Wasi Mishawalite. Podobno chyba mieszka jakaś rodzina i po prostu serwuje lokalną kuchnię, ale tutaj mówię, to nie jest jeszcze nie wiadomo jak dzikie, bo tu sobie można przejść, zobaczcie, wygrabioną ścieżką. Przecież nie będę was kłamał, że jesteśmy w nie wiadomo jakiej dziczy. Bo mógłbym zaaranżować, wiecie, pokazać wam takie coś, powiedzieć, o zobaczcie, jak tu jest dziko Amazonia, ale nie ma po co kłamać. Tu jeszcze dzisiaj jest turystycznie w miarę. No dobra, to jeszcze jest taki malutki, można powiedzieć, szlak, który prowadzi do rzeki. No i wiadomo, urywa się, ponieważ jest rzeka, tutaj już dalej nie przejdziemy.
Medicinales, de las cuales esta medicina, este es el árbol grande, <laughs> perdón, de las cuales esta medicina le activa lo que es la glándula pineal.
Poznaliśmy gościa, który... Gracias! Poznaliśmy gościa, który już nas namawiał tutaj na ayahuaskę. Mówi, że $50 kosztuje i jeden dzień trzeba się przygotowywać. Jak mu powiedziałem, że w Peru się przygotowuje człowiek 7, to powiedział, że to jest trochę inne jak w Peru. Ja raczej nie mam ochoty korzystać, bo mówię, nie czuję się kompletnie przygotowany psychicznie, żeby korzystać z ayahuaski, która jest kosmicznie mocna. No i tutaj w środku wioski pomnik małp i wszyscy ostrzegają, mówią: uważajcie, bo te małpy kradną telefony, kradną kamery, kradną czapki.
Wróciliśmy do Tena. Bardzo fajna, krótka wizyta w Mishamali, aby dokonać pewnych, że tak powiem, interesów, żeby dogadać się co i jak. Tutaj wszyscy oferowali nam jakieś tury, bo mówię, ciężko jest samemu cokolwiek zrobić na własną rękę. Musielibyście mieć własną łódkę, żeby popłynąć, no ale takiej łódki nie mamy. Ja do plecaka sobie jej nie schowam. Tak więc zadowolony jestem z tego, co uzgodniliśmy. Naprawdę zaczynali od bardzo, bardzo wysokich cen. Wszystko podam wam już później w kolejnych filmach, więc następne dwa filmy będziecie mieli takie, słuchajcie, czysto przygodowe w dżungli. Nie planowałem być w ogóle w Tena w dżungli, miałem w planach jechać do Cuyabeno. Podobno Cuyabeno jest bardziej takie turystyczne dla gringo. Tutaj jakby nie oferują wam takich turów z noclegiem. W Cuyabeno to oferują wszystko. Mówię, bardziej jeżdżą turyści zagraniczni, tutaj jeżdżą turyści lokalni i bardziej takie godzinne, dwu-, trzygodzinne tury, ale spotkaliśmy gościa i, że tak powiem, zrobił nam tur na miarę, to co chcieliśmy nam załatwił, zapłaciliśmy, mówię, czy jeszcze nie zapłaciliśmy, tyle ile trzeba, tak więc będzie nocka w dżungli, będzie nocne wyjście, będą plemiona, tak więc postaram się zrobić dwa konkretne odcinki tutaj w Tena, zamiast po prostu jechać później do Cuyabeno i tam robić po prostu dwa odcinki. No i trafiliśmy jeszcze wieczorem sobie na meczyk siatkóweczki dzisiejszego dnia, dzisiejszego w sumie wieczoru. Mnóstwo ludzi, publika tutaj. Ludzie sympatycznie uśmiechają się. Zobaczcie, taka, stwierdzamy, taka bardziej rzucana ta siatkóweczka, ale grają. No jedyna pewnie rozrywka, słuchajcie, w mieście. Ale fajnie widać, że ludzie jakby interesują się tym, no bo przyszli tutaj wszyscy, posiadali w koło. Tutaj porozpalali grilla. Jak będziecie głodni, to zaraz ktoś wam kiełbaskę usmaża, albo fryteczki, tam dalej bułeczki. To jest to, co chodzi, słuchajcie, w życiu. Jest popyt, jest podaż. Tu grają w siatkę, zaraz są spragnieni. No a tu pani sprzedaje od razu buteleczkę wody, tak więc pozdrawiamy serdecznie graczy tutaj Ekwadoru, Tena i zawijamy na chatę. Moi drodzy, wróciłem już na chatę, druga nocka w Tena. Jutro z rana wyruszam w dwudniowy tour na Amazonie, tak więc tam będzie nocowane najprawdopodobniej u plemion. Wszystko zostało już zorganizowane, zaplanowane, tak więc mega się jaram Amazonia, tak jak chciałem. Spanie w dżungli, całodzienny trek jakiś tam po lesie, plus jakieś tam nocne nasłuchiwanie zwierząt, tak więc mam nadzieję, że to wyjdzie bardzo fajnie. Dwa kolejne odcinki powinny być ciekawe. Może nawet uda się zrobić trzy, zależy ile materiału przywiozę z tamtąd. Tak więc, moi drodzy, uciekam już spać. Dzięki za odcinek, mam nadzieję, że się podobał. Taki, można powiedzieć, mówię, początek dżungli. Później będzie tylko i wyłącznie lepiej. Widzimy się. Na razie.